我想要学习波兰语。
Chcę się uczyć polskiego.
Chcesz się uczyć polskiego? To dobrze trafiłaś, zapraszamy.
O, dziękuję.
Dlaczego uczysz się polskiego?
Moja żona jest Polką. Chcę zostać w Polsce i tu pracować. Jestem kucharzem.
Dlaczego uczysz się polskiego?
Dzień dobry, uczę się po polskiego, bo moja rodzina są w Polsce i pracować tutaj zawsze mówię po polsku. I jeszcze ja mogłam dowiedzieć się o kulturze polskiej i ludziach. Moje dzieci zawsze tutaj do szpitala, do przedszkola, bo trzeba mówić po polsku. Zawsze.
Uczę się polskiego, żeby mieć dobrą pracę w Polsce, żeby mieć nadzieję na przyszłość. I chcę mówić dobrze po polsku, żeby nie robić błędów.
Jako misjonarze werbiści prowadzimy Centrum Migranta Fu Shenfu w Warszawie od roku 2005. Wcześniej zaczynaliśmy z nielegalnymi imigrantami z Wietnamu na słynnym Stadionie Dziesięciolecia. Cudzoziemcom pomagamy w zdobyciu dokumentów w naszym kraju, otaczamy ich duszpasterską opieką. Najczęściej imigranci przychodzą i pytają o kursy języka polskiego. W centrum nie pytamy imigrantów, skąd są i dokąd idą. Ludzie zawsze migrowali, migrują i będą migrować w poszukiwaniu lepszych warunków życia. Taki jest człowiek. Każdy poszukuje szczęścia. My im tylko w tym towarzyszymy.